A, witam was w 29. odcinku mojego let's playa gry OpenXcom. Ostatnim razem byłem na wybitnie do dupy terror site, który poszedł tak, że niech mnie szlag. Ale no cóż, muszę z tym handlować. Wojtek jest nadal chory i leży w łóżeczku. No i cóż, czekam na dostawę świeżego mięsa armatniego niniejszym. Dobra, mamy nowych pacanów. Kto zasługuje na to, żeby być Michałem? Myślę, że Emanuel ma największy reactions. Okej. Czyli tak, Michał Xtense 11. Okej, zobaczmy, kto tam jeszcze padł. Ald 8, Ewelina 6 i Szymon 5. Matko jedyna. Dobra. Czyli tak. Paweł Wirus 9. Okej. Paweł Wirus... Nie, co ja gadam? Wirus nie umiarł przecież. Tomasz Ald 8 miał być. Tomasz Ald 8. Okej. Ewelina 5 i Szymon 4. Dobra, czyli tak. Ewelina Erin 6 i Szymon Luz 5. Państwo niestety nadal nie mają armorów, więc musimy na to poczekać. Się manufakturuje dopiero. Więc chyba muszę nawet wręcz zwiększyć ilość. Na zapas se zrobię dwa. Na wszelki wypadek. Kurde, duże UFO. Gdzie lecisz, baranie? W tym momencie jeszcze nie odważę się lecieć na, prawda, polowanie. Przy okazji przestawię kolejność pacanów. Paweł, dobrze. Teraz tak. Wojtka i Lecha dam na sam koniec, bo oni umieją psi. I Ziemowita. Więc wy panowie niniejszym, wy panie i panowie stajecie się niniejszym moimi głównymi siłami. Czyli tak, Ewelinka, Tomasz, Szymon. Okej. Niech będzie. Jeszcze jeden tylko. Więc chyba to jednak cztery były. <laughs> No, przynajmniej skończyłem badanie nad rasą, kurde, Snakemanów. Super. Dobra, kolejny medyk, którego capnąłem.
Okej. Wracamy do pracy nad Avengerem. No dobra, jesteśmy marginalnie pozytywniej, więc mogę zacząć Psionic Training. Dobra. Bardzo małe UFO, które sobie zestrzelę z interceptora, żeby se nie myśleli. No i co tam dalej? Chrysalid żywy się wybadał. Kolejny medyk. Najpierw chcę wybadać wszystkie te tematy, które mogą się pojawić u innych rodzajów, prawda, złapanych, ale nie są dla nich ekskluzywne. Dlatego chcę wyczerpać tematy badań, zanim użyję większej ilości. Kurna, duże. Kuszące, ale nie mogę. Nie mogę po prostu. Nie mogę, zwłaszcza że teraz już teoretycznie mam dość Elerium, żeby to znieść przez jakiś czas. Bo kolejnym priorytetem w tym momencie jest dokończyć badania, zbudować drugiego Avengera i dopiero się wziąć za, prawda, niszczenie baz sukcesywne. Priorytetem, absolutnym priorytetem jest dla mnie w tym momencie, żeby moi żołnierze mieli jakieś rozsądne moce psi. Jedyna osoba z rozsądnymi mocami psi jest właśnie w szpitalu. Dlatego muszę z tym handlować. Dobra. Myślę, że jak skończę budować Avengera i zarobię jeszcze trochę kasy, to spróbuję z budowaniem jeszcze kolejnej bazy. Gdzie lecisz, pacanie? No dobra. Rodzaj misji został mi. A, Hyperwave Decoder, bardzo przydatna technologia, za którą natychmiast się wezmę. Small, very low. Poprosimy interceptora. Piu! Mhm.
Dobra, mamy Avengera skończonego. Teraz jak już mogę powrócić do produkcji. Chociaż nie, zanim powrócę do produkcji, to zbuduję dwa plasma beamy. Okej. Dwa plasma beamy dla niego zbuduję. Gdzie lecisz, pacanie? Mhm. Żebym mógł go po prostu najzwyczajniej w świecie uzbroić, bo ten drugi Avenger ma za zadanie lecieć do drugiej bazy, jeśli już ją zbuduję, żeby móc reagować na, prawda, zagrożenia i tak dalej. Dobra, mamy plasma beamy. Okej, okej. I teraz tak. Przydałoby się tu przebudować sporo rzeczy, bo te Living Quartersy i General Storesy tak daleko przeszkadzają w obronności bazy. Więc w tym momencie myślę priorytetem będzie, żeby było w tak. Defensesów narobimy od groma. Ok, i tutaj będzie Hyperwave Decoder. Myślę, że w taki sposób to zrobię. I przy okazji zacznę się pozbywać zbędnych rzeczy niedługo. Bo oczywiście dowcip polega na tym, że dla Fusion Defensesów nie potrzebuję produkować Fusion Bomb. Dobra. Hyperwave Decoder będzie mi bardzo przydatny, bo będę mógł dzięki temu dowiadywać się, z jaką misją leci statek określony, jak już go wykryję. Okej. I następnym razem, mam nadzieję, nie popełnię tego samego błędu, że po prostu... Kurwa. Caracas, powiadacie. Zobaczmy, jak tam jestem uzbrojony i przygotowany. Szymona trzeba w ciuszek wrzucić. Marność. Spróbuję z trzema czołgami, może trochę mi to pomoże. Wystartować przynajmniej. No i cóż, lecimy. Kolejna misja w dzień. Kolejna misja, w której niewiele się będzie działo. Podejrzewam. Znaczy, mam szczerą nadzieję, że nie będzie się wiele działo. Dobra, zapisujemy. Dla wszystkich, którzy nie potrafią psi. Taki schemat. Ty potrafisz, ty potrafisz. Wojtku, pana trzeba uzbroić koniecznie. Okej.
Okej, wszyscy, którzy potrafią psi, chyba są przygotowani. Dobra, nie jestem w rogu, co jest najgorsze, bo jestem przy ścianie. Ale jest to marginalnie lepsze niż zwykłe tendencje. Dobra, dwóch pacanów tutaj. I Cyberdisk, okej. Spróbujmy tak. Złapmy moich ludzi, którzy potrafią psi. Dlaczego oni są na froncie? To jest pytanie. Lech, Łukasz, Wojciech, ponieważ jest najmocniejszy. Zrób tak. Nope. Łukasz, w tobie cała nadzieja. Dobra. Zwykły żołnierz. Spróbujmy zrobić tak. Po pierwsze, rozejrzyj się, czy tutaj nie ma nikogo. A po drugie... No niestety, cywilowi się oberwało, kurde, szrapnelem. Niefortunne, ale życiowe. Dobra. Teraz tak. Chippy, łap tego pacana. No niestety się nie udało, także muszę wyjechać całą swoją załogą zła. Ty pojedziesz... O! Jeszcze jeden. I on ma small launchera. Dobrze by było go złapać żywcem. Chyba że go podjadę i zatroluję. Wątpię, że się uda, ale kto wie. Robiłem głupsze rzeczy w życiu. Jeszcze ktoś? Cyberdisk. Daleko dość, ale tyle dobrego, że go widzę. Okej, dobra. To teraz tak. Trzeba zaplanować kolejność wychodzenia. Szymon, jesteś pierwszy. I prosimy zastrzelić tego pana. W miarę możliwości oczywiście. Nope. Dobra, Chippy już był ruszony, wy panowie wszyscy byliście ruszeni. Więc wirus, musisz podejść tu i spróbować się rozprawić z tym cyberdiskiem. Ładnie, ładnie. Nie powiem. Nie powiem, że nie. Dobra, czy ktoś tu jeszcze ma dużo time unitsów? Słabo. Spróbujmy z Michałem. Wątpię, że się uda, ale cóż. Do odważnych itd.
Nice! Nice, Michale. Podziwiam. Okej. Teraz tak. Ad, gotuj się do wyjścia. I Ewelina, gotuj się do wyjścia. Nie bardzo mnie cieszy taka konfiguracja wszystkiego, ale nie mam wyjścia innego w chwili obecnej. Dobra, po jednym czołgu. Wirus, oczywiście. No dobra, to tak. Pan niniejszym zostaje eksterminowany, żeby nie zdążył zabić potencjalnie tamtego frajera. Teraz tak, Czołdże musi wrócić tutaj, żeby obserwować. Bo to jest bardzo ważna obserwacja. Zwłaszcza, że tamtego pacana trzeba capnąć. Kto tu stoi? Dobra. Czyli pan, mam nadzieję, umrze. Bardzo dobrze. A tego pana chcę złapać, bo on chyba ma small launchera. Więc tak, Wojtku. Prosimy o interwencję. Łukasz, interwencja. Kurde, twardy facet. Powinienem od Chipiego chyba zaczynać. No. Do dupy. No nic. Ad. You're up. Podlecisz tutaj, żeby się jakoś w miarę zabezpieczyć przed potencjalnym atakiem. Szymon. Kurde, chciałbym złapać tego faceta. Byłoby dobrze. Więc myślę, że ty zlądujesz i przejdziesz się pieszo. Wojtek już nic nie może. Czołg też nie. Drugi czołg też nie. Michał. Michale, czy ci nie żal? Tak cię wystawiam, ale no cóż. Ewelinka też powinna badać te rejony teoretycznie. I widzi tego pacana. Ale nie chcę, żeby ona go widziała, więc... <laughs> Okej. <laughs> Metoda schodzenia po schodach. Dobra. Wygląda względnie bezpiecznie tutaj. Ten pan się schował, co jest fortunne dla mnie. Jedź za nim. Może uda mi się go zmusić do strzału z reactiona. A może mam lepszy pomysł w sumie. No, nie mam już time unitsów. Okej.
Michale, ostrożnie, pamiętaj. Wirus, możesz się ruszyć w końcu. Mhm. Dobrze, cieszy mnie, że go widzisz. Ale że polujemy na niego, to na razie tylko się schowaj. Szymonie. Penetruj może w tym kierunku jednak. Dobra, zaczynamy penetrowanie tego pana. Co się niestety nie udaje póki co. Dobra. Wojtku. O. Aha, jeszcze Ewelinki nie ruszyłem. Okej. I Alt. Jakaś strasznie dziwna kolejność tego wszystkiego. Dobra. Mhm. Dobra, wróćmy do tej sytuacji. Po pierwsze rozejrzę się, po drugie, o właśnie. Mhm. Chippy, prosimy. Musi się w końcu udać. Ech. Dobra, fuck it. Trudno się mówi. Muszę z tym żyć. Dobra. Poczynimy tu tylko eksterminację, bo bez sensu to wszystko. Pięknie mi. Bardzo słusznie, bardzo zacnie. Wirus, ty musisz do budynku się dostać, żeby go obserwować. Chociaż w sumie, skoro ci panowie żyją, to znaczy mam nadzieję, że to są panowie. W sumie to były lata 90., jak ta gra wychodziła, to trochę ciężko stwierdzić. <laughs> Okej. Dobra. I Szymon. Szymon też niech bada ten budynek. Ty będziesz badał trzecie piętro. Okej. Wy siedzicie, a Czołdże zasuwa w tym kierunku ogólnym. I bada dalszą część tej ulicy. Tuś mi. Na razie tylko tuptają, więc nie jest to duży problem. Dobra, to teraz tak. Czołdże, prosimy o reakcję. Zareagowałeś, że nie chcesz szlak.
Jak miło, że pan się ujawnił. Ciekawe, czy go trafię. Nope. No dobra, czyli tak. Ty widzisz tego pana i tego pana, to spróbuj najpierw od tego pana. Bardzo zacnie. Teraz tego pana. O, jeszcze na snapa. No niestety. Dobra, wirus niewiele może zrobić, więc leć do góry. Na daszek, prosimy. Okej. Siedź tu. Ewelinka z kolei zajmie się tym panem, którego zauważyliśmy tutaj. Będzie się chciała zająć tym panem. Dobra, Alt, twoja kolej, twoja próba. No! Pięknie. Dobra, to teraz możemy badać dalsze rejony tutaj w końcu. Szymonie. Byłoby dobrze, kurde, żeby ktoś obadał ten budynek, więc myślę, że zostajesz nominowany niniejszym. Wy siedzicie standardowo. What? Trafił Szymona przez okno? Po prostu, please. Dobra. Nie ma co protestować. A przynajmniej widzę ich obu. Dobra. Jeden z główki. I teraz pan Michał. No. No dobra. Jakoś sobie poradziliśmy. Mniej więcej. Będę musiał zacząć czołgi znowu robić. Jak tam manufaktura? Zróbcie mi ich tak z 10. No dobra. Harvester. No i teraz czas badać liderów, którzy mi teoretycznie powinni móc powiedzieć najwięcej, ale różnie z tym bywa. I niedługo zacznę próbować odbudowywać drugą bazę, bo to, co się tutaj dzieje, to jest z przeproszeniem do prącia niepodobne.
Yeah! No, na coś się te defensesy opłaciły. Bardzo dobrze. To teraz jak dokończę resztę moich Fusion Balli, to będę miał lepsze szanse, że jak zacznę budować pozostałe bazy. Gdzie lecisz, panie? Bo już niedługo muszę zacząć, prędzej czy później w każdym razie, zdejmować poszczególne bazy i łapać z nich, kurde, liderów. Więc jest to coś, czym muszę się zająć po prostu. Tylko że chwilowo to jest misja samobójcza, więc nie chcę. I niestety lider nie powiedział mi nic rozsądnego. Także research jest w tym momencie wstrzymany, bo nie mam nic do badania ciekawego. Tutaj czołgi zaraz się skończą robić. Gdzie lecisz, panie? Jak wygląda sytuacja z moimi żołnierzami? To jest pytanie. No muszę ich podszkolić pod psi. Po prostu muszę, choćbym nie wiem, co miał zrobić. Dobra. Zobaczmy w międzyczasie, czy jest coś, co warto by było mieć. Tutaj. Ale póki co nie widzę nic takiego. Chyba że Mind Probe zrobię kilka, żeby móc ustalać, na kogo warto poświęcać czas, a na kogo nie. Zastanawiam się w sumie, dlaczego nie zauważyłem na radarze tamtego. Prawdopodobnie wystartował z tamtej bazy, z koło której jestem umiejscowiony. Słabo. Dobra, kto się nadaje? Michał się o dziwo zajebiście nadaje do psi. Wirus jest zajebiście słaby, jeśli chodzi o psi. Szymon! Nice. Nice. Okej, dobra, to teraz tak. Zanim save'nę, to jeszcze wymanufakturuję sobie psi ampy, jeszcze dwa, jeśli dobrze pamiętam. Psi amp, psi amp, o jest.
Jeszcze dwa psiampy zrobię. I niniejszym wszyscy są uzbrojeni w, prawda, w, kurde, zdolności psi, co by było mi bardzo na rękę. I niedługo czeka mnie seria misji polegających najzwyczajniej w świecie na zdejmowaniu baz, bo w tym momencie już tracę za dużo punktów na tym. Co jest przykre. I trzeba też dokupić troszkę avalanche, ale nie mam już miejsca w bazie. Muszę zacząć sprzedawać nadmiar syfu. Laser rifle już mi w sumie nie będą potrzebne. Medkity też nie. Oj, <laughs> oj, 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 panie. A dzięki temu będę mógł zacząć budować nową bazę. Okej, sprzedajmy, zostawmy sobie X50. Blaster launchery, dobrze. Small launcherów już jest troszkę za dużo. Korpsy. Prawda? Alerium, granaty. Granatów też jest troszkę dużo, bo rzadko z nich korzystam. W zasadzie to chyba jeszcze nie skorzystałem z nich ani razu. Cyberdiski. Power Source, Alien Food. Entertainment jest mi niepotrzebny. I zarobiłem drugie tyle. W efekcie mogę w końcu próbować budować nową bazę. Chciałem próbować ją budować. Byłoby dobrze, gdybym objął działaniem swojego, obszarem działania, co ja gadam, większość krajów, więc chyba zrobię w taki sposób. Okej. W północnej Ameryce Nerdziarnia05 to już była bodajże. Robię standardową, prawda, konstrukcję swojej bazy. Okej, i teraz tak. Living Quarters, Living Quarters, General Stores. Chociaż w sumie bez tych Living Quartersów mogłem. Zaraz to naprawię. Dismantle, ok. Build Facilities. Dobra, i teraz tak, duży radar. No i cóż. Najpierw Mind Shield. Grav Shield. No i cóż. Hyperwave Decoder też musi być.
Chyba póki co starczy. Okej, niech się buduje. Przynajmniej mam nadzieję, że skończy się budować. Biorąc pod uwagę, jak do tej pory moje bazy się zachowywały, to... No nic. Tutaj przerwę. Dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.